<sighs> No, niestety, ale aktualizacja przychodzi. I witam Was na kolejnym odcinku, z którego... Mm, niestety, ale otworzymy wszystkie skrzynki, które zbierałem do moich urodzin. Ale to, że w najbliższej aktualizacji wszystkie skrzynki znikną i będzie się je trudniej zdobywało, to niestety musimy to wszystko otworzyć. Jak widzicie, jestem przygotowany bardzo dobrze. siedemdziesiąt cztery Brawl Boxy, sześć big boxów i mega box. Tak, e, byście pisali do mnie na komen- w komentarzach, że Triko, Triko, ale przecież e, po aktualizacji zostaną wszystkie boxy, będziesz mógł sobie je otworzyć. Tak, wiem wszystko. Ale jest taki problem, że będzie się zdobywało dwa razy trudniej mm, brawl boxy i w ogólnie wszystkie mm, boxy. I nie będzie się dało już robić openingów takich ogromnych. No to niech to będzie ostatni, yy, jak to powiedzieć, ostatni. Przeostatni. Niestety. Na takim pięknym koncie. Przeostatni. E, zapomniałem, jak to się nazywa. <laughs> Dobra, mm, ale przeostatni opening. Więc zaczynajmy. Mam nadzieję, że coś wypadnie. Jak coś nie wypadnie, zostawcie suba, please, proszę. Dobra, nic na razie nie ma. Dobra, na razie tak będę troszkę szybciej otwierał. Poczekajcie. Dropbox. Mm, dobra. Mm, gdzie tu jest Karl? Karl do mnie, chodź tu. Trafiłem gadżet do Karla i trafiłem gadżet do ośmiobita, więc kozak. Otwieramy skrzynki. Mam nadzieję, że dzisiaj jakaś legenda wypadnie. Przynajmniej. Właśnie, jak będę... Jak będzie mm, równo pięćdziesiąt Brawlboxów, mm, to sobie zobaczę, jakie mam szanse na legendę. Powiem tak, na razie nic nie ma. O, fajnie, trzy gemy. Zbieram sobie na e, tego morskiego pirata Karla, bo jest przepiękny. Jako skin. Dobra. Mm, mam nadzieję, że legenda mi wypadnie. No Supercell, proszę cię. Głupio postąpiłeś z tymi skrzynkami. Ale proszę cię, mimo to mam czternaście tysięcy sto dwadzieścia. Niektórzy gracze mają mniej ode mnie. I już mają więcej legend ode mnie.
Więc Supercell, proszę cię, daj mi te legendy. Przynajmniej jedną, przynajmniej niech to będzie najgorsza legenda, jaka może istnieć w grze. Ale żeby to była ta legenda. Mamy pięćdziesiąt boxów. Idziemy do sklepu. W ogóle ogólnie dzisiaj fajne oferty są. Wchodzę tutaj. Informacje. Na gadżet mam bardzo dużą szansę. Na legendę nie za duże. To mnie smuci bardzo. I boję się, że dzisiaj w tym odcinku nic nie wypadnie. No dobrze. Trudno. Ciśnijmy. Dobrze jestem przygotowany. Czekajcie, jeszcze zobaczę za ile, za kiedy jest koniec. Za pięć dni. Czyli jak teraz ktoś to ogląda, to pewnie nie wiem, który jest. Któryś na pewno, bo ja dzisiaj, to dzisiaj jest chyba dwunasty, jak nagrywam to. dwunastego maja. Albo nie, dwunasty. Otwieramy to. Jest czterdzieści dwa boxy. Nic mi nie idzie, nawet nowy telefon mi nie przynosi szczęścia. Proszę cię. No dobra, gemy idą, gemy idą, pięknie, ładnie. No gemy idą w pięknie. Mi się to podoba. <gasps> Pięknie, nowa postać Sprout. Piękne. This is fantastic. Piękne. Dziękuję. Ogólnie dzisiaj też wbijam sobie Penny na dziewiąty level. Więc też warto zobaczyć. Nowy, nowa postać. Kiełek. Yy, wiecie co? Wybiorę ją sobie. I zagramy sobie nią jedną rundkę i może jednej jakaś legenda wypadnie. Oby to było coś. Oby to było to. Proszę was. Widzowie, zostawcie łapkę w górę, jak nic nie wypadnie. Oj, czekajcie, bo mi ścina. Nie. Dobra, mamy to. Jest to. Dobra. Ej, ej. Chodzi mi ten joystick przez ten nowy telefon. Tak, właśnie przez ten joystick też ucinałem przez ten... Tak ten telefon nowy działa, że po prostu jakby... Muszę właśnie sobie zrobić tą blokadę ruchu. Kurczę, tych joysticków, bo one, jak widzicie, one same z siebie mi tak do siebie zlatują. O.
O, właśnie dlatego chodzę tak jak pijany. Tym sproutem. No fajnie, kogoś zabiłem. <laughs> Ale już pomijając to, proszę cię, Supercell, gram z jakimś koksem. To daj mi wygrać tą pierwszą rundę przynajmniej. Dobra, wygraliśmy to. A co? <laughs> Co ja zrobiłem z naszymi? Nie. Co, po co ja to zrobiłem, się w ogóle pytam. No to było niechcące, ja tak nie chciałem. Kurde no. Tam wiem, że ktoś musi być. O nie, tam jest Brock. O, Kuba! O ty! O ty gościu! Chciałbyś. Nie no. No. Sorry, ja mój telefon na to nie pozwala, by dobrać. Wygraliśmy już? O. To fajnie, dobra. Mm, już pomijając to. A, Kiełekiem. Wygraliśmy. Kiełek jest dosyć dobry. Będzie miał buffa. Dobra. Biorę znów Karla. Karl. Dobrze. Otwieramy kolejną skrzynię i znowu nic. No dobrze, fajnie, że idą tokeny. Token doublery bardziej nawet. A nie tokeny. No kolejne token doublery. Mamy już czterysta token doublerów. Mi się to podoba. No dobra, dwadzieścia osiem Robloxów. A już żaden Star Power nie dropnął. Ale szkoda, bo by był fajnie do ośmiu bita lub do Rico lub do Piper. A to gadżet do Piper. No, no okej. Też może być. Mi się też podoba. Trzy gemy. No dobra, pięćdziesiąt trzy gemy już mam. No mi się brawlboxy kończą. No to zaraz będzie koniec odcinka. No, za długo to się nie nagrałem. Ale już, no za dużo to wam nie powiedziałem, szczerze. Smutek, że nie, pewnie nie wyleci mi dzisiaj legenda, no bo co, no bo po co? No pewnie tak Supercell powie sobie, a, no po co przecież ci legenda? No po co, no, no tak. No, no, no bo co, no bo co mam zrobić? No, no ja im nic nie zrobię, bo jak mam ich niby zgłosić? Albo jak mam w ogóle im coś powiedzieć, jeśli oni przecież mi nie dadzą darmowej legendy, bo po prostu mam czternaście tysięcy. Więc dlatego mi jest strasznie smutno, no.
Ostatnie dziesięć Robloxów zostało nam. Please, pliska, pliska. Wiem, że nie będzie już legendy. To jest prawdopodobne, ale bardzo mało prawdopodobne jest to, że trafi legendę. No bym tylko mógł sobie pomarzyć o legendzie. Pewnie trafię za rok czy za dwa. No bo po co mi? No ja się bym nie zdziwił, gdybym dopiero jakbym miał szesnaście tysięcy pucharków, to dopiero bym wtedy by dropnęła legenda. Ja bym się nie zdziwił. Ostatnie pięć Robloxów nam zostało już. O, w tym momencie. Otwieramy i zaglądamy. I nic. Ogólnie mam małe opóźnienie. Otwieramy, zaglądamy i nic. Otwieramy, zaglądamy i nic. Yy, dobra, ostatni Brawlbox nam został. No dobra. Teraz przechodzimy do Big Boxów już. Dobra. Big Boxy. Sześć Big Boxów mam. Trzy rzeczy. Dwójka. Czy jedynka się świeci? Nie. Czyli nic nie ma nawet. No fajnie. Dobra, drugi Big Box. Dwie rzeczy, więc tym bardziej tu nic nie będzie. Chryste, co takie słabe rzeczy mi lecą dzisiaj. Kolejny Big Box. Trzy rzeczy. Dwójka i czy jedynka się świeci? No ale super, co to ma znaczyć? Nawet nie dostałem tych. Jeju, czemu, za co? Ja nie zawiniłem w Brawl Stars. Jestem zawsze miły, no. Nigdy nikogo nie obrażałem w Brawl Stars. Szanowałem każdego. No co to ma znaczyć, no? No tak, trzy gemy. Niby myślę sobie, że coś mi to da. Nic mi to nie da. No dobra. Mega box. Eee, więc powiem wam tak. Zaraz ten odcinek dobiega końca. I nie wiem, czy coś dropnie, czy nie, bo sobie zakryłem palcem. Kiełek. Plus trzynaście. Ems. Plus trzydzieści dziewięć. Pan P. Plus trzydzieści. Tyle samo, co? Okej. B. Plus sześćdziesiąt jeden. Jakbym teraz dobrze liczył, pewnie teraz dostanę jakieś dodatkowe rzeczy.
Naprawdę? Naprawdę na cały... Czy wy się żartujecie? Jestem naprawdę na, tylko na cały... Na wszystko, co się męczyłem. Na wszystkie rzeczy, które się męczyłem. Na cały... Na całe trzy ogromne openingi. Nie trafiłem legendy? Nie trafiłem. I to jest normalne. Trudno, że mam dziewiąty level Penny. To mnie już nie uszczęśliwi. Są to gdzieś. Ja chcę tylko legendę. Tylko to. A Supercell tego nie umie uszanować. Powiem wam tak, dziękuję za oglądanie. Poproszę o was. No nawet, nawet już nie będę żebrał. Nawet już nawet nie ma sensu, żebym żebrał. Tak się mój kanał się nie rozwinie. Zaraz myślę. No nawet gdybyście chcieli zasubskrybować, to proszę was o to. Zostawcie lajka. Ale nie wierzę w to. Na tyle męczenia, ile się męczyłem. Na tyle rzeczy, które się starałem. Aż nawet wam coś pokażę. Co było niedawno? Co się stało niedawno? YouTube, LOL, je, Loli jeden film. Kroła. I tu jeszcze Piperkę. Przy trzydziestu Brawlboxach. A ja mam czternaście tysięcy, czyli o siedem tysięcy więcej od niego. A trafiłem takie coś tylko. I tylko tych postaci mi brakuje. To ja przez, przepraszam bardzo, ale to już nie jest sprawiedliwe. Supercell, weź się postaraj na następny raz. Dziękuję za oglądanie.
<sighs> Dziękuję za oglądanie. No i no nie wiem, już nawet nie wiem, jak wyłączyć. No to pa.